Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gry Brick, Brick the Hoops. Dzisiaj lecimy z kolejnym odcineczkiem, więc wybieramy teraz kwadrat i lecimy, moi drodzy. Pff, od razu się rozwaliłem. To było, to było śmieszne, od, od razu wleciałem w te, to jest, o, teraz też wleciałem, no niestety. No to akurat się nie, nie dotknąłem, to czasami gra źle wykrywa nasze uderzenie, ale mniejsza o to, przecież to i tak nie ma takiego dużego znaczenia, bo to yy, był drugi poziom, także mogę zacząć od nowa. No nie uderzyłem w tamto, no co wy, ale teraz naprawdę nie uderzyłem w tamto. Jakieś... No nie wiem co to było. Tak, nie, nie, nie za bardzo ogarniam yy, karciane gry i przecież uderzyłem w białe, tak? I gra uznała, że uderzyłem w czarne. Przecież nie da się tak uderzyć jednocześnie w białe i czarne. Tu gra zaczyna, zaczyna subs-, yy, sugerować dziwne rzeczy. <laughs> Chciałem powiedzieć, subskrybować, no. Sugerować dziwne rzeczy i teraz znowu, no. Naprawdę. Coś tu się złego dzieje w tej grze. Dobra. Jest dobrze. No myślałem, że on się przesunie, on się jeszcze w miejscu od-, odbijał ten czarny. Czasami jest problem z tymi czarnymi. Z tym je-, z tym jednym, yy, myślałem, że on się odsunie, ale z, w miejscu skakał. W sensie lat-, latał, bo on się tak odbija od ziemi, odpiła. Naprawdę dużo zabezpieczeń jest teraz w tej grze, żebyśmy yy, tylko nie, nie, prze-, nie, nie, nie przeszli danego poziomu. No tu teraz to już było takie chamskie strasznie, no. Teraz spróbujmy chwilę skupienie mieć. To jest ten czarny, który skacze, jest, no, udało się. No, toż ty kurde, no. Jeszcze reklamę mi z-, próbują wcisnąć. No kurde, nie dotknąłem teraz, to jest już serio mówię.
Czasami to zauważyłem, że ta gra ma takie dziwne bugi. Znaczy jest to jakby jedna z pierwszych gier ketchupu, więc nie dziwię, nie zdziwię się, jeżeli jest coś nie tak w tej, tej grze. Ale tutaj ilość bugów no, potrafi zadziwić. No nie, nie, teraz na przykład nie dotknąłem czarnego i zginęłem. Dobra, udało się, zrobiliśmy tamten poziom. Dobra, level pięćdziesiąty pierwszy już za nami. Zrobię przynajmniej do sześćdziesiątego poziomu. No jeszcze mi się reklama kliknęła. No nie, to jest takie w ogóle żałosne, że oni tyle reklam potrafią wpieprzyć. Jeszcze ogląda reklamy, które lecą w sensie te, te fil-, w sensie w formie filmu, to okej, obejrzę, ale te jak pięciosekundowe, ale te, które są poniżej, na, w sensie po, poniżej ekranu, pod, jak tak pod grą, to jest takie to, no naciągane. No chce-, chcecie wyjść z reklamy, znaczy wyjść z tego, jak macie serce, w sensie dodatkowe, że czy chcecie yy, tam mieć dodatkowe serce, serce do poziomu, czy zacząć od miejsca, w którym właśnie przy-, przygraliście, a nie zaczynać od początku, to często jest tak, że nie da się z tego wyjść i trzeba czekać, aż to ten pasek od tego serca z ni-, do końca y, pu-, y, przejdzie i trzeba właśnie czekać, a, czekać, a jak chcecie wyjść, to niestety yy, napotykacie coś takiego, że wpieprza was do przeglądarki, bo kliknęliście, bo kliknęliście reklamę. No nie, no naprawdę irytuje mnie ta gra. Nie dotykam nic, no oprócz tego fioletowego do zniszczenia, a cza-, czarne mnie niszczy. I jeszcze się przemieszcza, to przecież no, to jak patrzyłem, to się nie przemieszczało w ogóle. Teraz zaczęło, zaczęło się przemieszczać. I myślicie, aha, to stoi w miejscu. Kiedy nagle spadacie, żeby dotknąć fioletowego, przegrywacie.
To akurat wiedziałem, że się przemieszcza, tylko szybko po-, postanowiłem to zrobić. Tu się rozszerza ta kulka. No i dobra. Poziom za nami. Miał być, miałem nagrywać dzisiaj Good Pizza, Great Pizza, ale w końcu postanowiłem, że nagram Brick the Hoops. Bo Bri-, Good Pizza, Great Pizza sporo nagrałem. No i zresztą tam w tamtej grze ile nam zostało? No nie wiem, z jeden odcinek i będzie już ko, yy, po rozdziale, który na-, aktualnie nagrywaliśmy, więc wolę nie iść tak, ta, aż tak bardzo yy, z fabułą do przodu, tylko poczekać yy, chwilę. No, zrobię taką przerwę od tej gry. No powiedzmy na, to, no, na taki jeden dzień, bo jutro możliwe będzie odcinek. Co ja, o co się ja zniszczyłem? Chyba o powietrze, o powietrze się zniszczyłem, naprawdę. Teraz to już naprawdę o powietrze. Albo jest coś takiego w tej grze, że dany klocek ma jakby yy, powietrze obok siebie takie, yy, wiecie, jak, jak w Minecrafcie jest, że jest dany blok, który nie zajmuje dużo miejsca, ale ma od, od, jest powiedzmy jakby ca całym takim wielkim kwadratem i coś, jest coś takiego tutaj w tej grze, że on, te niektóre zabezpieczenia zajmują więcej terenu niż faktycznie yy, to wygląda w grze. Tak przyuważyłem. I to chyba prawda, bo... Bo kurde, dziad jeden. Musiał akurat się przesunąć. No żeż ty kurde, no. No tam nic, tam nic nie było. Ja to tam, wiecie, na Google Play czasami yy, wystawiam opinię, wystawiam opinię na, na, na temat właśnie gier tam. Jeżeli coś to mi się tu stanie jeszcze, tak w, w sensie dziwnego, taki bug, no to będę musiał niestety yy, no, źle ocenić grę. I kolejny poziom za nami, bo no, twórcy powinni jednak zobaczyć, czy gra się tak jakoś nie baguje.
No tak. To mamy w miarę spokojny poziom. Jak na razie. No jeszcze w miarę spokojnie. Okej, poziom pięćdziesiąty piąty za nami. Razie tfu, pięćdziesiąty czwarty chyba. Głupie te reklamy, no. Jeszcze w ogóle re-, reklama, która jest w, w dwóch częściach. A idźże stąd. Co chodzi w ogóle w te-, o, zobaczmy, zobaczmy, o co chodzi w tej grze. A to chodzi o takie układanie trzech i czterech, to nudne. Dobra, lecimy dalej. Tak chciałem tylko zobaczyć, o co chodzi w tamtej gierce. U, gwiazdka, no nie, no. Tyle zabezpieczeń to jednak to przesada trochę. Pff, tam to na farcie zniszczyłem. Ej, tam, tam w ogóle powinienem y, przegrać tak naprawdę, bo dotknąłem w takim miejscu, y, że już powinienem w ogóle od nowa zaczynać y, ten poziom. A w, tutaj w, niektóry, w, niektóry, w niektórych próbach, niektórych poziomów dotykałem normalnie, tak jak wiecie, powinienem i przegrywałem. No cóż, o, no już, już widzę, że mamy od początku pierdyliard y, przeszkadzających rzeczy. Coś takiego, pyk, pyk, ale... No oczywiście latające noże muszą mnie pokroić.
Możesz ty. Boże, znowu ta sama upośledzona reklama już. W ogóle to czasami psychicznie nie da się wytrzymać, tak, tak dużo tych reklam jest w tych grach. Tak beznadziejnych. Doprowadza do ich śmierci. Dobra, zobaczmy, zaraz się uda. Tak, uda zabiłem już dwóch, na, udało się. Udało się. Pyk, pyk, pyk. No Jezu, zam... Czasami to naprawdę to irytuje w tych gierkach. Czasami, że coś za mało zrobicie i przegrywacie. A ja akurat za mało, za mało przesunąłem znowu, no. To jest czasami taka hamuwa, że wy akurat yy, wys wysuwa się w momencie, w którym wy chcecie tam yy, zniszczyć to. No Jezu. No, znowu za mało, kurde. W dupę, w dupę. W... No i znowu tak jest, że ten kwadrat jest, o który jak dotknę, to w niektóre, nieważne w którym miejscu ten kwadrat, w tym, gdzie jest ten kwadrat, dotknę i tak przegrywam, więc wolałem przegrać. Wystarczy spojrzeć w poprzednich próbach, jak było.
No przecież ty spieprzaj mi stąd, no już ty kurde, no. Byle, byle jaką gównianą reklamę dadzą. Okej, ostatni po poziom w tym poziomie. Udało się. No, nagrywałem dla was tę grę. Tylko że zawsze zdarzało się tak, że wypadałem za grę. Że za, za, za tę mapę. I pamiętam, że w tej grze była taka hamuwa totalna. Nieważne jak wyprzedziłem ich, jeżeli ile metrów ile oni byli za mną, i tak y, na końcu oni magicznie te, pojawiali się na końcu tego, tej zjeżdżalni. Aha. No to fajnie. Nie? Yy, już tak wiecie, uciekłem im no, dosyć daleko jestem. Patrzę sobie po mapie. Patrzę tak oczywiście, no tak za bardzo tak nie było nikogo widać. Patrzę na końcu. Ktoś się pojawił, patrzę, no jak oni mogli się pojawić, skoro yy, tak sporo po, po, pozrzucałem jeszcze po drodze. Było może z... I ta tam jest, było no z dziesięć, z dziesięć tych yy, pedów jeszcze było. A na, a na końcu się akurat pojawili, kiedy ich tam w ogóle podczas wyścigu nie było. Bo gdzieś tam z daleka, da, bardzo daleko byli. Dało się.
Głupia gierka. Byle, to byle co w sumie wymyślał i już grę, grę robią. Niedługo to jak symulator srania będzie. A nie, chwila, jest symulator srania. Znaczy w sumie jest symulator takiej łazienki, gdzie możecie się wysrać, wysikać. To już nieważne. Nieważne już. Już ktoś taką przecież grę stworzył, zapomniałem. No! Ale by ci się tak kurde... Pyk. Nie chcę, nie chcę tego. No przecież byle jakie gówno dadzą, naprawdę, byle jakie gówno dadzą. Powiem wam, że z początku jak Brawl Stars nie było jeszcze tak popularne, to... Znaczy, inaczej, było popularne, ale nie tak bardzo, że każdy ją nagrywał. Ja non-stop widziałem jej reklamy w, w jakiejkolwiek gierce, nagrywam sobie jakąś gierkę i nagle reklama. Bra- Brawl Stars. Już w ogóle tak... No, zaczęły mnie nudzić te reklamy, jeszcze nawet... Kiedyś chciałem nawet nagrać i spróbować w ogóle wam nagrać tę grę, zobaczyć co to takiego jest. Potem jak zobaczyłem co to jest za gierka, to już odechciało mi się. <laughs> Oczywiście typowa reklama. Sio. No. Musiałem się rozwalić. Okej, mam jeszcze w ogóle tak w planach w, yy, jakoś w tym tygodniu, znaczy tfu, nie w tym tygodniu, bo już w przyszłym, bo mi się pomyliło, nagrać yy, dla was yy, kolejną grę ketchupu. I sześćdziesiąty poziom już jest. Proszę bardzo. No i znowu jest coś takiego, o, to, o tym sercu mówiłem, że nie da się z tego wyjść i trzeba poczekać.
No i dobra. Poziom yy, pokonany. Nie wiem, ile w tej grze jest poziomów. Zobaczymy. siedemdziesiąty pierwszy? Okej, także dziękuję wam za, za wam, wam za dziękuję, jakie przejęzyczenie na koniec filmu. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Zapraszam was oczywiście do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapeczki w górę, komentowania, udostępnienia. Zapraszam także na poprzedni film, na następne, do, do następnego, na razie, cześć i hej hej. Zawo ta siedemdziesiąt jeden to jest wynik nasz po, poprzedni, to teraz kminiłem, o co chodzi.